Witam serdecznie wszystkie zodiakalne wodniki na Szeptach Tarota. Ja mam na imię Krystyna i dziś zapraszam Was na kolejne czytanie z naszej serii Miłość na zakręcie. Bo jak wiecie, serce czasem skręca w nieoczekiwanym kierunku. Tradycyjnie w tych czytaniach zagłębiamy się w energię miłości, relacji i partnerstwa. Niezależnie od tego, czy jesteście w związku, czy wciąż czekacie na swoją właściwą osobę, zobaczymy, co szykuje dla Was wszechświat w listopadzie. Dla związkowców zobaczymy, co tutaj dzieje się między Wami, jakie zmiany nadchodzą, co tu być może warto naprawić. A dla naszych singielków zobaczymy, czy listopad to dobry czas, aby otworzyć Wasze serduszka, czy tu ktoś może nowy pojawia się na horyzoncie. Mam nadzieję, że to czytanie przyniesie Wam no, jasność, takie jasne wskazówki, no i oczywiście odrobinę magii. Um, Pamiętajcie, to są czytania ogólne, nie będą rezonować z wszystkimi. Zachęcam, zajrzyjcie do swojego znaku księżycowego, ascendentu. Często właśnie tam możecie znaleźć więcej wskazówek. A teraz usiądźcie wygodnie, weźcie łyczek kawki, herbatki i tradycyjnie zaczynamy od naszych związkowców, od naszych par. Jaka energia dominuje tutaj między Wami albo będzie dominować w listopadzie? Wow, karta śmierci. Kochani, jaka jest energia Waszego partnera? Dobrze, no i jaka jest Wasza energia? Co Wy tutaj potrzebujecie od tej relacji? Co być może chcecie wyrazić? Pamiętajcie, te energie partnerskie możecie sobie zawsze obrócić, jeżeli czujecie, że to bardziej rezonuje no, z Wami czy z Waszym partnerem. Co utrudnia Wam harmonię? Co tutaj jest taką blokadą? Jaka jest rada, wskazówka dla Was? Oj, oj, oj. No i oczywiście, jaki tutaj jest potencjał na tą najbliższą przyszłość, no, dla Waszej relacji. Moje wodniczki, Wasza relacja tutaj przechodzi przez jakąś wielką transformację. Karta śmierci nie mówi o końcu w sensie takim dosłownym, ale raczej o takiej głębokiej przemianie, no, która jest nieuchronna, tak? Coś, co kiedyś być może działało w Waszej relacji, teraz tutaj już no, nie daje Wam wsparcia, czy nie wspiera Waszego związku. Być może relacja tutaj wymaga takiego całkowitego przewartościowania, może potrzebne są nowe zasady, no, szczere rozmowy albo odpuszczenie sobie tutaj jakichś takich dawnych oczekiwań. To jest trudny, ale bardzo oczyszczający proces. W powietrzu tutaj czuć napięcie, no, być może pomiędzy taką chęcią zachowania tego, co znane, a właśnie tą potrzebą zmiany. Możecie mieć poczucie, że wszystko, co tutaj do tej pory no, było Wam znane, zasuwa, zaczyna się po prostu przesuwać.
No i tutaj chodzi właśnie o taką nową przestrzeń, kochani, um, no, o nową prawdę. Jaka jest energia waszego partnera? Wasz part-, wasz partner pragnie stabilizacji i pragnie tutaj poczucia bezpieczeństwa. Królowa Monet symbolizuje taką osobę, która daje, no daje z serca, ale też oczekuje spokoju, oczekuje wzajemności. W tym miesiącu wasz partner może wydawać wam się też bardziej skupiony na takich praktycznych sprawach, może właśnie na pracy, pracy zawodowej, być może na waszych obowiązkach. Dla was, wy tutaj potrzebujecie takiej większej strefy duchowej, większego zrozumienia, tak? A tu jest taka energia czysto praktyczna. Jednak pod tą taką pragmatyczną powłoką waszego partnera tutaj kryje się taka no, energia troski, tak? To, co być może wydaje wam się jakimś no, chłodem, w rzeczywi-, w rzeczywistości jest taką potrzebą oparcia, wsparcia, kochani. Być może wasz partner chce po prostu wiedzieć, czy wa-, warto tutaj w coś no, dalej ciągnąć, inwestować. No, on tutaj potrzebuje, on czy ona potrzebuje takiego poczucia, że to, co buduje, to będzie mieć mocne fundamenty. A gdzie wy tutaj jesteście? Wy przeżywacie wewnętrzne rozdarcie, moje wodniczki. Tak jak mówię, jeżeli potrzebujecie zmienić tą energię, jeżeli to wy czujecie się bardziej w tej energii Królowej Monet, to jak najbardziej to jest w porządku. W każdym razie dziewiątka mieczy mówi o takim wewnętrznym rozdarciu. Pokazuje tutaj niepokoje, trudne emocje, myśli takie, które wracają często, no szczególnie nocą. Dla niektórych to też może być taka energia poczucia winy, że coś może tutaj zostało zaniedbane, albo po prostu lęk, że nie potraficie już sami sobie z tym wszystkim poradzić, tak? Choć w środku możecie tutaj czuć się zmęczeni, nie chcecie się jednak poddawać mimo wszystko. Ta karta po prostu symbolizuje takie emocjonalne przesilenie, moment, w którym wasze serduszko musi się oczyścić. No i tutaj jest czwórka, czwórka mieczy, która mówi o tym samym. Także no, dla niektórych wodników to może być taka lekcja, kochani, zaufania, żebyście pozwolili sobie odejść temu, no, co, co stare, co już Wam tutaj nie służy i pozwolili, żeby odrodziło się coś nowe. Wszystko, pamiętajcie, to Wy nie musicie tutaj wszystkiego sami naprawiać. Tutaj chodzi, żebyście byli w tym razem. No i co tutaj utrudnia harmonię? No tu jest właśnie ta energia poczucia takiego osamotnienia, więc myślę, że Wy czujecie się właśnie, że jesteście z tym wszystkim albo w tym związku w pewnym sensie sami. Piątka monet jest też energią takiego chłodu emocjonalnego. No i tak jak mówię, może Wam się wydaje, albo partnerowi się wydaje, że to on niesie ciężar całej tej relacji. Być może Wy niesiecie emocjonalnie, a on być może no, bardziej od strony praktycznej. Niektóre wodniki mogą po prostu y, czuć, że wasz partner was nie rozumie albo, albo że się oddala. I to takie wzajemne nieporozumienie tutaj, niezrozumienie tworzy taki mur, przez który no, trudno się po prostu przebić słowami. Ta karta też przypomina nam zawsze, że pomoc tak naprawdę jest bliżej niż nam się wydaje. Tylko no, obydwie strony tutaj muszą chcieć, tak, tego porozumienia, przyjrzeć się, co tak naprawdę dzieje się wewnątrz Was. Ta karta przynosi nadzieję, moi drodzy. Przynosi nadzieję, jeżeli tutaj będzie taka gotowość współpracy, a myślę, że będzie, ponieważ tutaj jest rycerz, rycerz monet. Jaka jest rada? Rada jest, kochani, żeby się zatrzymać. Zatrzymać i przede wszystkim nie działać z miejsca lęku ani presji, tylko pozwolić sobie tutaj na to, żeby emocje się uspokoiły. Tutaj jest potrzebna przerwa, tutaj jest potrzebny oddech, taki czas na refleksję, na nabranie dystansu. Tutaj nie chodzi o ucieczkę, tylko właśnie o to oczyszczenie, o tą regenerację. Um, może dla niektórych jest potrzeba tutaj spojrzenia na sytuację z trochę nowej takiej y, perspektywy. To jest taki miesiąc, w którym no, troszeczkę się wycofujecie, ale właśnie po to, żeby no, przejść przez tą przemianę, przez tą transformację. I tutaj w tej ciszy, w tym spokoju może narodzić się jakaś taka właśnie nowa klarowność. No i popatrzcie, jaki jest potencjał. Potencjał jest piękny. Listopad może zakończyć się takim spokojem, taką silniejsz, takim silniejszym poczuciem stabilizacji. To energia tutaj może do Was wrócić. Rycerz monet przynosi Wam powrót do takiej równowagi, do praktycznego podejścia tutaj do wszystkiego.
Krok po kroku, bez pośpiechu, ale z taką uważnością, z uważnością na detale, na szczegóły. W tej energii zaczynacie tutaj razem odbudowywać wasze zaufanie, ale w taki no, bardziej dojrzalszy i realistyczny sposób. Związek nie musi wyglądać tak jak dawniej, tak? O tym mówi ta karta śmierci. Być może właśnie po tej przemianie stanie się prostszy, prostszy, ale bardziej taki prawdziwy, autentyczny. To jest karta powolnego uzdrawiania. To nie jest jakaś spektakularna energia, ale to jest właśnie ta energia budowania, kochani, solidnych fundamentów, tak? O tym mówi Królowa Monet. Także jeżeli macie jakieś kryzysy, kochani, w tym miesiącu, to tak jak mówię, przez rozmowę, przez porozumienie możecie tutaj ustalić, no być może nowe zasady gry, ale jest tutaj duża szansa na polepszenie. Moi kochani, no życzę Wam wspaniałego listopada, jak zawsze. Dziękuję, że jesteście ze mną, że mnie wspieracie. Zapraszam do komentarzy, do polubień, oczywiście do subskrypcji, a ja Was ściskam. Zapraszam na następne czytanka, a my przechodzimy do singli. Co u naszych singielków? Kochani, jaka jest obecnie Wasza energia miłości, relacji, partnerstwa? Kochani, jeżeli interesują Was ogólne czytania, to takie też są na listopad. Nie musi być zawsze o, o miłości, o relacjach. No ale dzisiaj jest o miłości, o relacjach. Piątka monet. Czy coś trzyma Was tutaj w przeszłości? Coś, ktoś? No i czy ktoś nowy nadchodzi? A jeżeli tak, to jaką będzie mieć albo przyniesie Wam energię? I czy jakieś przekonania, emocje tutaj Was może ograniczają, jeżeli chodzi o otwarcie się na nową relację? Jaka jest rada dla Was? Rada, wskazówka. No i oczywiście potencjał na najbliższą przyszłość dla naszych singielków. Moje singielki. No ciekawe jest to, że pary też <laughs> miały tą samą kartę w pozycji problemów i ta energia, widzę, wodnikowa, no jest taka, ciągnie się, czy to pary, czy to single. Wy wchodzicie w listopad z takim poczuciem emocjonalnego dystansu. Dla niektórych to może być nawet takie uczucie wewnętrznego chłodu. Piątka monet może Wam dawać takie poczucie, że jesteście odłączeni w jakiś sposób od świata. Tak jakbyście stracili tutaj wiarę, no, że miłość nadal jest, tak? Albo że jest warta szukania.
To dla niektórych może sugerować energię zranienia, które, no takiego zranienia, które wciąż wymaga takiego pełnego uzdrowienia. Być może w przeszłości daliście z siebie zbyt wiele i teraz po prostu bronicie się najwyraźniej przed kolejnymi zawodami. Ale ta karta przypomina, że nie jesteście sami. No w ogóle w tej talii tutaj idziecie już w stronę światła, w stronę pomocy. Wystarczy wyciągnąć rękę, żeby zobaczyć, że to ciepło jest, że tutaj no, są wokół nas ludzie bliscy. To jest taki miesiąc, w którym być może wiele wodniczków zacznie odbudowywać swoje zaufanie. Nie tyle tutaj do ludzi, ale ogólnie tak do życia, kochani. Co trzyma Was w przeszłości? Przeszłość tutaj zostawiła po sobie takie, no u niektórych przynajmniej, yy, wspomnienia jakiejś intensywnej miłości albo relacji, która dawała Wam takie mocne, emocjonalne spełnienie, albo byliście bardzo uzależnieni też od tej osoby. Dziewiątka pucharów mówi o takim momencie, kiedy czujemy się kochani, doceniani, ale czasem rzeczywistość jest trochę inna, tak? Być może ta rzeczywistość nie, nie dorównuje naszym wyobrażeniom. I teraz w waszym serduszku może tutaj istnieć taka tęsknota za tym uczuciem, takim pełnym uczuciem spełnienia. To niekoniecznie musi być osoba. To mogą być po prostu tylko emocje, które dawały wam to poczucie. W tym miesiącu możecie uczyć się, czego tak naprawdę szukacie, tak? A może wam być też po prostu dobrze z samym sobą w tym miesiącu i nie ma w tym nic złego. Pamiętajcie, że spełnienie najpierw musi przyjść, znaczy zawsze powinno przyjść z naszego wnętrza, a nie, a nie z zewnątrz. Czy ktoś tutaj nowy nadchodzi? Nowa osoba może być w, za-, w zasięgu, no, waszego pola energetycznego, ale no, tutaj będzie chodzić o decyzję, czy wy się otworzycie na to, czy nie. Bo dwójka mieczy jest kartą, kartą decyzji i to takich trudnych decyzji. Dla wielu z Was może sugerować taką energię zawieszenia. Być może wasze serduszko chce, ale no, rozum podpowiada wam po prostu coś innego. Możecie nie wiedzieć, a nie być pewni, czy to tak, aby na pewno jest właściwy moment, żeby tutaj wpuścić kogoś do swojego świata. Możecie czuć potrzebę bliskości, ale jednak ten lęk przed no, utratą wolności dla niektórych może być po prostu silniejszy.
Ważne tutaj, żeby wsłuchać się, kochani, w swoją intuicję, a usłyszeć ten swój taki no, wewnętrzny głos, a nie tylko słyszeć same obawy. Jeżeli pozwolicie sobie zaufać, no to być może, tak jak mówię, zdecydujecie się tutaj, żeby wpuścić kogoś. Z drugiej strony to też może być osoba, która jest wokół Was, już jest no, w Waszym polu energetycznym, ale to ta osoba za bardzo nie może się zdecydować. Być może Was obserwuje, być może nie ma pewnych spraw jeszcze podokańczanych, może jeszcze jedną nogą jest w jakiejś byłej relacji, także to też może, no, może być taki scenariusz, kochani. Co tutaj Was może ograniczać? Paradoksalnie, co może Was ograniczać, to Wasz taki własny ideał miłości. Gwiazda symbolizuje energię wiary, ale też i dystansu. To jest takie, przede wszystkim to jest energia uzdrowienia, kochani. A nasze takie pożegnanie się też z przeszłością tutaj. Możecie nieświadomie odrzucać ludzi, którzy nie spełniają po prostu w jakimś sensie tego, no, waszego obrazu, jaka ta osoba powinna być, tak? Jakby sobie to wyobrażacie. Ta karta zachęca, żeby no, raczej patrzeć realistycznie na wszystko. Być może, tak jak mówię, niektórzy potrzebują więcej czasu, niektóre wodniczki. Gwiazda przypomina o nadziei i to jest, to jest piękne, ale no samą nadzieją nie da się żyć, tak? Tutaj trzeba być też trochę realistą. Jaka jest rada? Rada jest prosta, ale taka głęboka. W tym miesiącu myślę, że najlepiej będzie, jeżeli skupicie się po prostu na sobie. Dziewiątka monet jest kartą samowystarczalności i emocjonalnej, i materialnej. To jest taki moment, w którym wiele wodniczków powinno tutaj, jeżeli szukacie, to powinno przestać szukać potwierdzenia swojej wartości z zewnątrz. To jest taki miesiąc, który będzie sprzyjał wzmacnianiu poczucia waszej własnej wartości, godności, pielęgnowaniu tutaj, skupieniu się na waszych własnych pasjach, na waszym ciele, no, na tej energii duchowości. To jest czas, żeby poczuć tutaj, że no dobrze jest właśnie samemu, ale nie przez tą energię, że jesteście opuszczeni, a tylko to jest po prostu taki świadomy wybór, żeby spędzić ten czas, kochani, ze sobą. A miłość przyjdzie wtedy, kiedy czas będzie odpowiedni. No i popatrzcie, co jest potencjałem. Koniec listopada przynosi Wam tu takie piękne otwarcie, otwarcie właśnie na uczucia, to jest takie odrodzenie waszego, waszego serduszka.
As pucharów to symbol czystej, szczerej emocji, która rodzi się właśnie z naszego wnętrza. Może pojawić się ktoś nowy, dlaczego nie? Ale to Wy musicie zdecydować, kochani, czy tak właśnie naprawdę będziecie gotowi, czy tego chcecie. Um, bez lęku, kochani, bez obaw, bez no, jakichś takich starych um, schematów. To jest początek emocjonalnego uzdrowienia. Także chodzi o to, żeby miłość nie stała się dla Was potrzebą, tylko takim naturalnym przypływem energii. I tutaj, jeżeli Wasze serduszko otworzy się znowuż, to chodzi o to, żeby to było spokojnie, bez presji, z taką dojrzałą wiarą, że to jest tak naprawdę to, czego, czego chcecie. Także decyzja będzie należała do Was, ale myślę, że wiele wodniczków po prostu powinno spędzić ten czas nad sobą, nad uzdrowieniu, no, na spędzeniu nad swoją duchowością, ciałem, tak jak mówię, no i swoją energią. Kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie, że jesteście ze mną. Życzę Wam wspaniałego listopada. Zapraszam do subskrypcji, do komentarzy, do polubień, a ja Was ściskam i do następnego czytanka. Pa, pa, moi drodzy.